W środę wieczorem powziąłem taką informację, e, otrzymałem opinię prawną, która jasno mówi, że właśnie łączenie funkcji członka zarządu mm, fundacji, która prowadzi działalność gospodarczą, z kierowaniem szpitalem jest sprzeczna z ustawą o e, prowadzeniu działalności gospodarczej. No i w, w środę wieczorem się dowiedziałem, w czwartek rano na zarządzie po prostu zgłosiłem tą sprawę i no, zrobiłem tak, że co, co nakazuje prawo.
Część pracowników zespołu szpitali domaga się przywrócenia pani dyrektor na stanowisko. Czy to pod względem prawnym jest obecnie możliwe?
Nie jestem prawnikiem, ale śledząc tą ustawę, nie jest to możliwe. Po prostu pani dyrektor złamała zapisy ustawowe i, i konsekwencją tego jest odwołanie pani dyrektor. Tak jest w ustawie, że należy ze skutkiem natychmiastowym odwołać ze stanowiska, jeżeli zachodzi konflikt.
Dlaczego pana nie było dzisiaj podczas spotkania personelu szpitala?
Nikt mnie nie zapraszał. O spotkanie dowiedziałem się od pana starosty, ale organizatorzy nie, nie pofatygowali się, żeby mnie zaprosić na to spotkanie, dlatego no, nie było podstaw, żeby tam się udać.
Czy pana zdaniem taka tego typu działalność szpitala jak do tej pory jest do zaakceptowania? Jeśli nie, no to co zrobić, żeby on działał poprawnie?
Tak jak już powiedzieliśmy, no niestety placówka nie spełnia oczekiwań nie tylko zarządu, ale przede wszystkim mieszkańców. Można bardzo często usłyszeć niepochlebne recenzje i opinie na, na temat szpitala właśnie wśród mieszkańców powiatu. A co trzeba zrobić? No, trzeba wprowadzić zmiany, które, które przyczynią się do tego, że, że ta placówka zacznie funkcjonować tak, jak, jak wszyscy tego oczekujemy. I to będzie zadanie nowego dyrektora. Ja rozumiem, że, że kandydaci na, na dyrektora po prostu przedstawią taki program, który no, da nadzieję i, i podstawy do tego, żeby wyprowadzić tą placówkę na prostą. Dokładnie, no to tak jak mówię, każdy z kandydatów pewnie będzie miał inną koncepcję i ocenimy tę koncepcję, wybierzemy tą naszym zdaniem najlepszą.